Cześć! Wczoraj, wczoraj obiecałam Wam, że pokażę Wam takie jesienne miksy pomadkowe, czyli jak łączyć klasyczne pomadki, żeby stworzyć takie unikalne kolory, idealne no właśnie na przykład w sezonie jesiennym. I jako bazę wybrałam trzy takie bardzo klasyczne pomadki, które każda kobieta ma w kosmetyczce, powinna mieć. Pierwsza to jest taki nudziak, to jest w ogóle pomadka, która ma niesamowite właściwości, bo ona kryje nawet najciemniejszą czerwień wargową, czyli jeśli masz takie ciemne usta albo masz plamy jakieś hiper, hiperpigmentacyjne, to ten matowy nude to wszystko koryguje. Ja nie mówię, że to jest taka troszkę pomadka korektor do ust po prostu i ma taki właśnie odcień. Druga pomadka to jest klasyczna czerwień, taka kryjąca, intensywna, czysta czerwień, można powiedzieć dla każdej kobiety, ale też nie do każdego typu urody pasuje. Natomiast tutaj będziemy ją mieszać. A trzecia pomadka to jest taki jesienny, borówkowy, bordowy mm, odcień właśnie na bazie takiego fioletu, bardzo piękna, jesienna oczywiście, ale nie tylko, ciemniejsza pomadka. I z tych trzech kolorów będziemy robiły sobie miksy. Jak widzicie, każdy z kolorów jest piękny sam w sobie, ale w połączeniu one naprawdę też stworzą coś wyjątkowego. I zaczynamy miksowanie. Zaczniemy od zmiksowania tego odcienia nude z czerwienią. Używam pędzelka do pomadek i one w połączeniu tworzą taki bardzo subtelny koral, troszeczkę taki bardziej zaróżowiony nude. Czerwień z bordem. Czerwień z bordem z kolei one stworzą taką przepiękną, przygaszoną, troszkę brudną czerwień. Pokażę Wam to za chwilkę też na ustach, bo na dłoni one się troszeczkę rozjaśniają siłą rzeczy. Ale zobaczcie, jak to pięknie się łączy. Już mamy dwa nowe kolory. Ale też genialnym i chyba moim ulubionym połączeniem z tych wszystkich jest połączenie borda z nudem. I to daje taki efekt takich jagód z mlekiem. I to jest chyba jeden z najpiękniejszych kolorów na jesień, jaki, jaki można nałożyć, czyli taki borówkowy, jagodowy nude. Zaraz Wam pokażę na ustach. Ok, pokażę Wam teraz, jak aplikować na ustach. Teraz mam na ustach tylko ten nude. Zobaczcie, jak on mocno kryje czerwień wargową. I na pędzelku mam czerwień i zaczynam sobie mieszać w ten sposób. I powstaje taka opcja, ta koralowa, taki delikatnie ożywiony nude. Super kolor.
Ok, lecimy dalej. Teraz połączymy czerwień z bordem. Zasada jest taka, że dokładasz zawsze ciemniejszy albo intensywniejszy kolor do jaśniejszego, więc najpierw nakładam sobie mm, czerwień. I teraz z pędzelka albo z pomadki doklepuję bordo. Można też jakby skroić odrobinkę pomadki na, szczególnie jak jesteś wizażystką, to to będzie konieczne, na jakiś mm, aplikator, jakąś podstawkę i wtedy wymieszać i stworzyć kolor, ale wiem, że w praktyce, tak w kobiecej kosmetyczce lepiej się sprawdza, jakby po prostu robimy to na szybko, więc zobaczcie, jak to się ślicznie miesza. Przy ciemniejszych kolorach fajnym pomysłem też jest odciśnięcie. Mm. Odciśnięcie ust i ponowienie, wtedy trwałość jest zdecydowanie lepsza, a faktura ust bardziej naturalna. Jednak tutaj mamy mat. To jest ciekawe, że to są pomadki matowe, ale nie zastygające, więc mają piękne wykończenie, ale super się też trzymają. I kochana, ostatnie połączenie to moje naj, naj, naj to będzie nude plus bordeaux, czyli taki budyń jagodowy. Piękne, niby delikatne, ale bardzo fajnie tak ożywione usta właśnie tym bordem. Można też oczywiście kombinować, dać więcej jasnego na środek, bardziej przyciemniać kąciki, mieszać, łączyć. Kocham to połączenie. O, to jest po prostu mój ulubieniec na co dzień teraz. Jak widzisz, kochana, można topowe pomadki zamienić w sezonowe trendy bardzo łatwo, także warto, żeby każda z nas miała przynajmniej takie trzy dobrej jakości, wysokiej klasy, trwałe, świetnie dopasowane pomadki w kosmetyczce, żeby potem tworzyć kolejne odcienie. Daj znać, które połączenie Tobie się spodobało najbardziej. A jeśli Ty szukasz idealnej pomadki i chciałabyś dopasować, to napisz tutaj w okienku do mnie dobór pomadki, a odezwę się do Ciebie i pomogę Ci dopasować idealny odcień albo właśnie takie dwa, trzy podstawowe odcienie, z których będziesz mogła tworzyć różne konfiguracje i naprawdę cieszyć się pięknym, trwałym makijażem ust. Ja też kocham te pomadki za to wykończenie, które dają matowe, ale jednak żelowe, więc usta są wypełnione, odmłodzone, odżywione.
I taki makijaż trzyma się bardzo długo i jest bardzo komfortowy, bo ja nie znoszę efektu przesuszonych ust, a te pomadki właśnie dodatkowo pielęgnują. Fajnego dnia!